Zdradzę Ci sekret szczupłych nóg. Nie zwlekaj, zaczynamy. Stań w Tadasanie. Stopy razem, wyciągnij czubek głowy do sufitu i jednocześnie ściągnij dłonie w dół. Virabhadrasana 1. Przenieś lewą nogę daleko do wypadu. Ugnij prawą do kąta 90 stopni. Ręce unieś do góry, utrzymaj asanę przez 10 spokojnych oddechów. Przyciągnij lewą nogę do prawej. Utkatasana. Nie pochylaj się do przodu, ręce wyciągaj do sufitu, a kolana uginaj coraz bardziej. Utrzymuj asanę przez kolejne 10 spokojnych oddechów. Przenieś prawą nogę daleko do tyłu, Virabhadrasana 1. Zostań na 10 długich oddechów. Przyciągnij prawą nogę do lewej i wróć do Utkatasany. Tadasana. Powtórz ten cykl 4 razy i możesz go wykonywać 3-4 razy w tygodniu. Na koniec nie zapomnij rozciągnąć przody ud.